Rozdział czwarty. Opowieść wiecznego człowieka. Tanisie! Rozległ się głos Karamona. Berem! Przypomniawszy sobie nagle, co uczynił, Tanis zawrócił i pobiegł po kamieniach do Karamona i Tiki, którzy ze zgrozą przyglądali się splamionej krwią skale, gdzie leżały zwłoki Berema. Na ich oczach Berem zaczął się poruszać i jęknął, nie z bólu, lecz jakby ze wspomnienia bólu. Przyciskając do piersi drżącą dłoń, Berem powoli podniósł się na nogi. Jedyną pozostałością okrutnej rany były ślady krwi na skórze, a i te nikły na oczach Tanisa. Nazywają go wiecznym człowiekiem, pamiętasz? Rzekł Tanis do bladego jak ściana Karamona. Sturm i ja widzieliśmy jego śmierć pod tonami skał w Pax Tarkas. Umierał niezliczone razy, tylko po to, by znów powstać. I twierdzi, że nie wie dlaczego. Tanis podszedł i stanął bardzo blisko Berema, przyglądając się mężczyźnie, który śledził jego zbliżanie się ponurym, nieufnym wzrokiem. Ale ty wiesz, prawda, Beremie? Rzekł Tanis. Głos półelfa był ściszony, zachowanie spokojne. Ty wiesz, powtórzył, i powiesz nam. Życie wielu jeszcze osób może od tego zależeć. Berem spuścił oczy. Przykro mi z powodu twego przyjaciela, wymamrotał. Ja próbowałem pomóc, ale nic już... Wiem, Tanis przełknął ślinę. Mnie też jest przykro. Z powodu tego, co zrobiłem. Nie, nie widziałem, nie rozumiałem. Mówiąc to, Tanis uświadomił sobie, że kłamie. Widział, lecz tylko to, co chciał widzieć. Ile z tego, co mu się w życiu przydarzyło, przypominało to zajście. Jak wiele z tego, co widział, zniekształcał jego własny umysł. Nie rozumiał Berema, ponieważ nie chciał zrozumieć. Berem zaczął symbolizować dla niego wszystkie mroczne i tajemne rzeczy w nim samym, których nienawidził. Półelf wiedział, że zabił Berema, lecz w rzeczywistości siebie przebił tym mieczem. Teraz czuł się tak, jakby z rany od miecza wyciekł ten ohydny, cuchnący jad, który zatruwał jego duszę. Teraz rana mogła się zagoić. Smutek i żal po śmierci Flinta były niczym wylany na ranę kojący balsam, przypominały mu o istnieniu dobra i wyższych wartości. Tanis czuł się wreszcie uwolniony od posępnych cieni poczucia winy. Cokolwiek się stało, dołożył wszelkich sił, by pomóc, by spróbować wszystko naprawić. Popełnił błędy, lecz teraz mógł sobie wybaczyć i iść dalej. Być może Berem dostrzegł to w oczach Tanisa. Z pewnością dostrzegł żal i współczucie. Jestem zmęczony, Tanisie, powiedział potem niespodziewanie Berem, patrząc półelfowi w zaczerwienione od łez oczy. Jestem taki zmęczony. Jego spojrzenie padło na staw z czarnej skały. Zazdroszczę twojemu przyjacielowi. On teraz odpoczywa. Zaznał spokoju. Czy mnie nigdy nie będzie to dane? Berem zacisnął pięść, a potem zadrżał i opuścił głowę w dłonie. Ale tak się boję. Widzę kres. Jest bardzo bliski. I boję się.
Wszyscy się boimy. Tanis westchnął i przetarł piekące oczy. Masz rację, kres jest już bliski i wydaje się ginąć w ciemności. Ty jesteś odpowiedzią na wszystko, Beremie. Powiem, powiem wam wszystko, co mogę, rzekł z wahaniem Berem, jakby siłą wyciągano z niego słowa. Ale musisz mi pomóc, chwycił Tanisa za rękę. Musisz obiecać, że mi pomożesz. Nie mogę obiecać, rzekł posępnie Tanis, dopóki nie dowiem się prawdy. Berem usiadł, opierając się plecami o zakrwawioną skałę. Pozostali rozsiedli się dookoła i otulili płaszczami, bowiem zerwał się wiatr, który świstał wśród górskich zboczy i wył w szczelinach między dziwnymi głazami. Słuchali opowieści Berema bez wtrącania się, choć Tasa czasami nachodził napad płaczu i wtedy pochlipywał cicho, wsparłszy głowę na ramieniu Tiki. Początkowo Berem mówił przyciszonym głosem, a słowa padały jakby niechętnie. Czasami widzieli, jak zmagał się z samym sobą, a potem wyrzucał z siebie opowieść, jakby sprawiała mu ból. Stopniowo jednak zaczął mówić coraz szybciej, a możliwość powiedzenia prawdy po tylu latach wreszcie przyniosła ulgę jego duszy. Kiedy, kiedy powiedziałem, że rozumiem, co ty, skinął głową w stronę Karamona, czułeś po stracie brata, mówiłem prawdę. Miałem siostrę. Nie byliśmy bliźniakami, lecz prawdopodobnie byliśmy sobie bliscy jak bliźniaki. Ona była zaledwie rok młodsza. Mieszkaliśmy w małym gospodarstwie w pobliżu Neraki. Żyliśmy na pustkowiu, żadnych sąsiadów. Moja matka nauczyła nas w domu pisać i czytać na tyle, by jakoś radzić sobie. Głównie pracowaliśmy na gospodarce. Siostra była moim jedynym towarzyszem, moim jedynym przyjacielem, a ja jej. Pracowałem ciężko, za ciężko. Po kataklizmie ledwo mieliśmy co włożyć do ust. Nasi rodzice byli starzy i chorzy. Pierwszej zimy omal nie umarliśmy z głodu. Bez względu na to, co słyszeliście o czasach wielkiego głodu, nie potraficie sobie tego wyobrazić. Głos mu przycichł, a oczy zaszły mgłą. W okolicy krążyły stada wygłodniałych dzikich bestii i jeszcze dzikszych ludzi. Mieliśmy więcej szczęścia niż niektórzy, bowiem mieszkaliśmy na odludziu. Jednak nie jedną noc spędziliśmy na czuwaniu z pałkami w rękach, a wokół domu krążyły wilki i czekały. Widziałem, jak moja siostra, moje śliczne maleństwo, zestarzała się przed osiągnięciem wieku dwudziestu lat. Miała włosy siwe jak moje teraz, a twarz wychudzoną i pobrużdżoną. Nigdy jednak się nie skarżyła. Tamtej wiosny nie było wiele lepiej. Mieliśmy jednak przynajmniej nadzieję, jak mówiła moja siostra. Mogliśmy posiać nasiona i patrzeć, jak wzrastają. Mogliśmy polować na zwierzynę, która wróciła z wiosną. Na stole znajdzie się jedzenie. Ona uwielbiała polowania. Doskonale strzelała z łuku i bardzo lubiła przebywać na świeżym powietrzu. Często chodziliśmy razem. Tego dnia... Berem przerwał, zamknął oczy i zaczął się trząść, jakby z zimna. Potem zacisnął zęby i ciągnął dalej.
Tego dnia zaszliśmy dalej niż zazwyczaj. Pożar od pioruna wypalił zarośla i znaleźliśmy szlak, którego przedtem nie widzieliśmy. Łowy nam się nie wiodły, więc poszliśmy tą ścieżką w nadziei napotkania zwierzyny. Po chwili jednak zauważyłem, że nie jest to szlak zwierząt. Była to bardzo stara ścieżka wydeptana przez ludzkie stopy. Nie korzystano z niej od dawna. Chciałem zawrócić, lecz moja siostra szła dalej, chcąc zobaczyć, dokąd wiedzie szlak. Na twarzy Berema malowało się napięcie i wysiłek. Przez chwilę Tanis obawiał się, że mężczyzna przestanie mówić, lecz Berem kontynuował gorączkowo, jak nawiedzony. Wiodła do dziwnego miejsca. Moja siostra powiedziała, że musiała tu być jakaś świątynia, świątynia złych bogów. Ja sam nie wiem. Wiem tylko, że wokół leżały poprzewracane kolumny zarośnięte uschłymi chwastami. Miała rację. Rzeczywiście wyczuwaliśmy tam zło i powinniśmy byli odejść stamtąd. Powinniśmy byli opuścić to złe miejsce. Berem powiedział to do siebie kilka razy, jak modlitwę. Potem umilkł. Nikt nie ruszył się ani nie odezwał. A po chwili Berem zaczął mówić tak cicho, że pozostali musieli się nachylić, by go usłyszeć. Powoli uświadomili sobie, że zapomniał o ich obecności, a także o tym, gdzie się znajduje. Wrócił do tamtych czasów. W tych ruinach jest jednak jedna przepiękna rzecz, wysadzana klejnotami podstawa ułamanej kolumny. W cichym głosie Berema pobrzmiewał podziw i lęk. Nigdy nie widziałem takiego piękna, ani takiego bogactwa. Jak mogłem je zostawić? Tylko jeden kamień, tylko jeden uczyni z nas bogaczy. Możemy przeprowadzić się do miasta. Moja siostra będzie miała zalotników, tak jak na to zasługuje. Padam na kolana i wydobywam nóż. Jeden z drogocennych kamieni, zielony klejnot, błyszczy jasno w słońcu. Jest cudowniejszy od wszystkiego, co w życiu widziałem. Wezmę go. Wciskając ostrze noża, tu Berem uczynił szybki ruch dłonią, w kamień pod klejnot, zaczynam go wyłupywać. Moja siostra jest zdjęta grozą. Woła do mnie, każe mi przestać. To miejsce jest święte, błaga. Klejnoty stanowią własność jakiegoś boga. To świętokradztwo, Beremie. Berem potrząsa głową. Twarz mu pociemniała od wspomnienia gniewu. Nie zważam na nią, choć wydłubując kamień czuję chłód w sercu. Mówię jej jednak, jeśli należał do bogów, to porzucili go, tak jak porzucili nas. Ale ona mnie nie słucha. Berem rozwiera nagle oczy, które są zimne i budzą przerażenie. Jego głos dobiega z oddali. Ona chwyta mnie, jej paznokcie wbijają się w moje ramię. To boli. Przestań, Beremie, rozkazuje mi, swemu starszemu bratu. Nie pozwolę ci bezcześcić tego, co należy do bogów. Jak ona śmie tak do mnie mówić? Ja to robię dla niej, dla naszej rodziny. Nie powinna była wchodzić mi w drogę. Wie, co się może stać, kiedy wpadam w złość. Coś pęka w mojej głowie i mój umysł tonie. Nie potrafię myśleć, nic nie widzę. Wrzeszczę do niej, zostaw mnie w spokoju! Lecz ona łapie mnie za rękę z nożem, podbija ostrze i zadrapuje klejnot. W oczach Berema błyszczy błysk obłędu. Karamon ukradkiem sięga po sztylet, gdy mężczyzna zaciska dłonie w pięści, a jego głos osiąga niemal histeryczny ton.
Popycham ją. Nie tak mocno, nigdy nie chciałem popchnąć jej tak mocno. Ona pada. Muszę ją złapać, ale nie mogę. Poruszam się zbyt wolno, zbyt wolno. Uderza głową w tę kolumnę. Ostry kamień wbija jej się tutaj. Berem pokazuje swoją skroń. Krew zalewa jej twarz, spływa na drogocenne kamienie. Ich blask gaśnie. Blask w jej oczach też gaśnie. Ona na mnie patrzy, lecz już mnie nie widzi. A wtedy, wtedy... Całym jego ciałem wstrząsa konwulsyjny dreszcz. To straszny widok, który widzę we śnie za każdym razem, gdy zamknę oczy. Przypomina kataklizm, lecz wtedy wszystko uległo zniszczeniu. To proces tworzenia, lecz jakie to upiorne, niesamowite tworzenie. Ziemia się rozstępuje. Na moich oczach podnoszą się olbrzymie kolumny. Z odrażającej ciemności pod ziemią wyłania się świątynia. Nie jest to jednak piękna świątynia. Jest niekształtna i budzi grozę. Widzę ciemność, która wznosi się przede mną. Ciemność o pięciu głowach, które wiją się i wykręcają. Głowy przemawiają do mnie głosem zimniejszym niż grób. Dawno temu wypędzono mnie z tego świata i tylko poprzez fragment tego świata mogę nań powrócić. Ta wysadzana klejnotami kolumna była dla mnie zamkniętymi wrotami mego więzienia. Uwolniłeś mnie, śmiertelniku, więc daję ci to, czego pragniesz. Zielony klejnot jest twój. Rozlega się przeraźliwy, drwiący śmiech. Czuję wielki ból w klatce piersiowej. Spuszczam głowę i widzę zielony kamień wrośnięty w me ciało, tak jak go teraz widzicie. Przerażony strasznym złem, które stoi przede mną i ogłuszony swym niegodziwym postępkiem, mogę tylko patrzeć na mroczny, mglisty kształt, który z każdą chwilą staje się wyraźniejszy. To smok. Teraz już go widzę. Pięciogłowy smok, taki jak ten, o którym słyszałem koszmarne opowieści, kiedy byłem dzieckiem. Wiedziałem też, że kiedy smok pojawi się na tym świecie, będziemy zgubieni. Zrozumiałem wreszcie, co uczyniłem. To królowa ciemności, o której uczą nas kapłani. Przegnana dawno temu przez wielkiego Humę, od dawna pragnęła powrócić. Teraz, przez mój nierozważny czyn, znów będzie mogła stąpać po tej ziemi. Jedna z olbrzymich głów zbliża się do mnie i wiem, że zginę, bowiem królowa nie może pozwolić, by został świadek jej powrotu. Widzę ostre kły. Nie mogę się ruszyć. Nie dbam o to. I wtedy niespodziewanie staje przede mną moja siostra. Żyje, lecz kiedy próbuję wyciągnąć do niej ręce, dotykam pustki. Wykrzykuję jej imię. Jasla! Uciekaj, Beremie, ona krzyczy. Uciekaj! Ona nie może mnie minąć. Jeszcze nie. Uciekaj! Stoję i gapię się przez chwilę. Moja siostra wisi między mną a królową ciemności. Zdjęty grozą widzę pięć głów zadartych w gniewie. Ich wrzaski rozrywają powietrze. Nie mogą jednak wyminąć mojej siostry. Na moich oczach kształt królowej zaczyna falować i gasnąć. Wciąż jest tutaj ten cień zła, lecz jest tylko cieniem. Jej moc jest jednak wielka. Królowa rzuca się na moją siostrę. Wtedy odwracam się i uciekam. Biegnę i biegnę, a zielony klejnot wypala dziurę w mej piersi. Biegnę, aż wszystko ginie w czerni.
Berem przerywa opowieść. Pot spływa mu po twarzy, jakby rzeczywiście biegł od wielu dni. Nikt z drużyny się nie odezwał. Posępna historia zdawała się zmieniać ich w kamienie, podobne do głazów wokół czarnej sadzawki. Wreszcie Berem odetchnął i zadrżał. Jego wzrok nabrał przytomniejszego wyrazu i mężczyzna ponownie zobaczył drużynę. Po tym następuje długi okres mojego życia, o którym nic nie wiem. Kiedy oprzytomniałem, postarzałem się i stałem się taki, jakim mnie teraz widzicie. Początkowo mówiłem sobie, że to koszmar, straszny sen. Lecz wtedy wyczułem zielony klejnot płonący w moim ciele i wiedziałem, że to prawda. Nie miałem pojęcia, gdzie się znajduję. Być może przebyłem Kryn wzdłuż i wszerz w czasie swych wędrówek. Rozpaczliwie pragnąłem powrócić do Neraki. Wiedziałem jednak, że to jedyne miejsce, gdzie nie mogę pójść. Nie miałem dość odwagi. Wędrowałem jeszcze długie lata, nie mogąc znaleźć spokoju, nie mogąc odpocząć, ginąc po to tylko, by znów powstać. Wszędzie, gdzie poszedłem, słyszałem wieści o tym, że zło panoszy się na ziemi i wiedziałem, że to moja wina. A potem nadeszły smoki i smokoludzie. Tylko ja wiedziałem, co to znaczy. Tylko ja wiedziałem, że królowa osiągnęła szczyt swej mocy i próbuje zawładnąć światem. Tylko mnie jej brakuje. Dlaczego? Nie jestem pewien. Tyle tylko, że czuję się jak ktoś, kto usiłuje zamknąć drzwi, które ktoś inny próbuje wyważyć. A ja jestem taki zmęczony. Głos Berema załamał się. Taki zmęczony, rzekł, spuszczając głowę. Chciałbym, aby to się skończyło. Drużyna długo siedziała w milczeniu, próbując znaleźć jakiś sens w tej historii, która przypominała opowieść, jaką stara niania mogłaby opowiadać w najczarniejszych godzinach nocy. Co musisz zrobić, żeby zamknąć te drzwi? Tanis spytał Berema. Nie wiem, odrzekł Berem zdławionym głosem. Wiem tylko, że ciągnie mnie do Neraki, a jest to jedyne miejsce na Krynie, do którego lękam się udać. Dlatego, dlatego właśnie uciekłem. Ale teraz udasz się tam, powiedział powoli stanowczo Tanis. Pójdziesz tam z nami. Będziemy przy tobie. Nie będziesz sam. Berem zadrżał i potrząsnął głową, zawodząc płaczliwie. Potem nagle przestał i podniósł wzrok. Miał zaczerwienioną twarz. Tak, wykrzyknął. Nie wytrzymam tego dłużej. Pójdę z wami. Ochronicie mnie. Zrobimy wszystko, co będzie w naszej mocy, mruknął Tanis, widząc, jak Karamon wywraca oczami, a potem odwraca głowę. Lepiej poszukajmy drogi, byśmy mogli się stąd wydostać. Już ją znalazłem. Berem westchnął i po chwili namysłu dodał. Byłem już niemal po drugiej stronie, kiedy posłyszałem wołanie krasnoluda. Jest tam, pokazał kolejny wąski przesmyk między skałami. Karamon westchnął, żałośnie spoglądając na swoje zadrapania na ramionach. Po kolei przyjaciele weszli do szczeliny. Tanis był na końcu. Powoli odwrócił się, by jeszcze raz spojrzeć na rozciągające się przed nim przerażające pustkowie. Nadchodził szybko zmrok i jaskrawy błękit nieba przechodził w fiolet, a wreszcie w czerń.
Zapadający zmierzch otulał dziwne głazy. Nie było już widać czarnego skalnego stawu, gdzie znikł Fizban. Dziwnie było pomyśleć, że Flinta już nie ma. Tanis czuł przygnębienie i wielką pustkę ogarniającą jego wnętrze. Wciąż spodziewał się usłyszeć marudny głos krasnoluda, uskarżającego się na przeróżne bóle i dolegliwości, albo wykłócającego się z Kenderem. Przez chwilę Tanis toczył walkę z samym sobą. Jakże bardzo pragnął zatrzymać obraz starego przyjaciela. Chciał jak najdłużej słyszeć jego głos. W końcu jednak nieubłaganie nadszedł czas ostatecznego rozstania z przyjacielem. W milczeniu i smutku pozwolił Flintowi odejść. Odwróciwszy się, przeczołgał się przez wąską szczelinę między skałami, opuszczając dom bogów, by więcej już nigdy go nie zobaczyć. Powróciwszy na szlak, drużyna szła nim, aż dotarła do małej jaskini. Tam siedli zbici w gromadkę, nie odważając się rozpalić ognia tak blisko Neraki, centrum potęgi smoczych armii. Przez chwilę trwali w milczeniu, a potem zaczęli mówić o Flincie, pozwalając mu odejść tak, jak uczynił to Tanis. Ich wspomnienia były dobre i przypominały o bogatym, pełnym przygód życiu Flinta. Śmiali się serdecznie, gdy Karamon przytoczył opowieść o fatalnej wycieczce, o tym, jak próbując ręką złapać rybę, przewrócił łódkę i wrzucił Flinta do wody. Tanis przypomniał historię o tym, jak Tas i Krasnolud spotkali się, gdy Tas przypadkiem oddalił się z bransoletą, którą Flint zrobił i chciał sprzedać na jarmarku. Tika opowiedziała o cudownych zabawkach, jakie robił dla niej. Wspominała, jaki był dla niej serdeczny, gdy zginął jej ojciec i jak przygarnął małą dziewczynkę pod swój dach, dopóki Otik nie dał jej mieszkania i pracy. Przypominano te i wiele innych wspomnień, aż pod koniec wieczoru ucichła dotkliwa udręka ich żalu, zostawiając po sobie tylko tępy ból poczucia straty. To znaczy dla większości z nich. Późno, bardzo późno, w najciemniejszych godzinach nocy Tasslehoff siedział przed wejściem do jaskini i patrzył w gwiazdy. Ściskał w małych rączkach hełm Flinta, a po policzkach spływały mu niczym niepowstrzymane łzy. Żałobna pieśń Kendera. Zawsze dotychczas wiosna wracała. Jasny świat wiruje w swym cyklu, w przestworzach i kwiatach, trawie i paprociach, kojony i tulony w objęciach słońca. Zawsze dotychczas potrafiłeś wyjaśnić powracającą ciemność ziemi i jak ten mrok spowijał deszcz i rodził paprocie i kwiaty. Już zapominam o tych rzeczach i o tym, jak żyła złota przetrwa tysiąc wiosen czerpania z niej i pory roku tysiąca żywotów. Raz ma pamięć jest zimą, raz jesienią, raz letnim blaskiem. Tak od dziś każda wiosna będzie wieść ku nocy, co nie kończy się brzaskiem.